Cześć, witam Was na kolejnym What's Up Forte. Dzisiejsze będzie poświęcone jednemu z naszych projektów. Naszym gościem jest Piotrek.
Cześć.
Piotrek pracuje w projekcie realizowanym dla Teatru Narodowego w Norwegii i chcielibyśmy Wam troszeczkę przybliżyć to, co robimy w tym projekcie, po co ten projekt, kim jest klient i tego typu rzeczy. Piotrek, może zacznijmy od tego, żebyś opowiedział, jaka jest Twoja rola w tym projekcie.
Okej, moja rola w tym projekcie y, była dynamiczna, teraz się już chyba trochę uspokoiło. Jestem po pierwsze deweloperem, staram się jak najwięcej tasków de- deweloperskich brać na siebie, ale jestem też osobą, która w jakiś sposób ogarnia kontakt z klientem, ogarnia zadania na boardzie, które są do zrobienia, jak, w jakiś sposób nadaje im priorytety.
Mhm. Mhm.
No i też staram się rozmawiać dużo z osobami z teamu, najczęściej zdalnie w dzisiejszych czasach.
Mhm. No tak, czyli trochę takie kombo, <laughs> jeżeli chodzi o tę rolę.
Trochę, trochę takie kombo, tak, tak, tak.
Tak, mówiłeś o komunikacji z klientem, a możesz powiedzieć więcej o tym kliencie?
Klient jest to Teatr Narodowy, mają siedzibę w Oslo.
Mhm.
Jest to jeden chyba z dużych teatrów w Oslo, z tego co, co się orientuję.
Mhm.
Z klientem bardzo dobrze się współpracuje. Mamy dedykowaną project managerkę, z którą kontakt jest świetny i to jest nie tylko moje zdanie, tylko też osób od nas, które wcześniej współpracowały z, właśnie z teatrem.
Mhm.
Więc spotkania z nią, dyskusje na ten temat, no to generalnie jest bardzo, bardzo udany proces.
Mhm. Fajnie. E, branża związana z kulturą, więc pewnie dotknięta sytuacją koronawirusową. E,
Tak, tak. Sytuacja koronawirusowa dotknęła ich dosyć mocno. Oni mieli tam w pewnym momencie totalny lockdown. Nie sprzedawali w ogóle biletów, bo, bo nie było można.
mhm. Mhm.
Teraz mniej więcej sytuacja wróciła do normy. Są narzucone restrykcje jakieś na ilość miejsc, które mogą być w teatrze, na to, że obok miejsc, które sobie rezerwują klienci, nikt inny nie może siedzieć.
Mhm. Mhm.
Więc to wszystko musi być w jakiś sposób wspierane w systemie do sprzedaży biletów.
Mhm. I czy z tym jakoś wiązał się wasz projekt? Na czym polega w ogóle projekt, w którym jesteś?
Tak de facto pracujemy nad dwoma projektami w teatrze.
Mhm.
Pierwszy projekt jest to, jest to tak jakby główny projekt, który polega na tym głównie, że tworzymy stronę, na której docelowi klienci mogą się zalogować i kupić bilet. To tak w dużym uproszczeniu.
Mhm.
A drugi projekt, który powstawał stosunkowo niedawno, bo na przestrzeni ostatnich miesięcy, czyli w tym już totalnym lockdownie, to, to projekt Też myślę mocno, mocno związany z sytuacją covidową i z tym, że różni ludzie pracują z domu, jest to intranet.
Mhm. Mhm.
Była taka potrzeba ze strony teatru już od jakiegoś czasu, żeby taki intranet utworzyć, a teraz tym bardziej się to wzmogło właśnie poprzez brak tej komunikacji między ludźmi, skoro siedzą w domu, a, a nie ma jak się zobaczyć na, na kawce w, no nie w biurze, tylko w budynku teatru.
Tak.
Więc e, dzięki, w sumie dzięki temu ten, ten projekt intranetowy nabrał, intranetowy nabrał takiego rozmachu i, i został teraz zrealizowany.
Mhm. I ty jesteś zaangażowany w oba te projekty, tak? Czy ten już...
Ja już, ja już jestem teraz zaangażowany w oba te projekty faktycznie.
Y... Mhm. Mhm.
Ten projekt intranetowy był tworzony no, bardzo szybko, więc, więc w ostatnim czasie mieliśmy taki team złożony zarówno z backend developerów, z frontend developerów. Mieliśmy pomoc ze strony U X-a tutaj w Krakowie, mieliśmy pomoc ze strony osoby, która ogarniała grafikę, to już po stronie teatru.
Mhm.
No więc, więc działo się przez ostatnie miesiące.
Mhm. A tak z punktu widzenia właśnie dewelopera, żeby się skupić na szczegółach, to jakie technologie, jakich narzędzi korzystaliście w projekcie?
No to może tylko powiem o, pokrótce o tym właśnie, o tym intranecie, bo, bo tutaj korzystaliśmy, no wiadomo jak to Forte z technologii dotnetowych.
Mhm.
Mieliśmy tutaj duży wybór narzędzi i padło oczywiście na dot net Core'a, gdyż wszyscy go lubimy i chcemy z nim pracować.
Mhm.
A jeśli chodzi o jakieś tam aspekty edytorskie, czy też kontentu, no to, no to użyliśmy Sanity. No to Sanity jest to generalnie C M S, który nabiera takiego rozpędu też w naszej firmie. Dużo osób go, bo go chce zobaczyć, wiele osób chce z niego skorzystać, więc mieliśmy możliwość pracy z nim i, i, i jesteśmy generalnie bardzo zadowoleni.
Mhm. Okej, to dobrze. Czy były jakieś takie duże wyzwania związane z tym projektem?
Wyzwań było kilka. Myślę, że najwa-, największym wyzwaniem było to, że mieliśmy mało czasu na realizację tego, ale jakoś się to uga-, udało ogarnąć.
Aha.
No, jeśli chodzi o małą ilość czasu, jest to chyba taki standardowy problem wszystkich projektów I T, prawda?
<laughs> Tak.
Że tego czasu, tego czasu zawsze brakuje.
Chyba tak jest. Tak.
Ale mieliśmy też taki, taki problem, że wymagania często się zmieniały. Projekt powstawał, jak już wspomniałem wcześniej, szybko, więc mieliśmy mało czasu na przygotowanie się takie dosyć solidne, a, a jeśli chodzi o sam projekt, jest to duża ilość integracji z różnymi systemami, które są w teatrze.
Mhm. Mhm. Mhm.
I, i niekoniecznie te rzeczy, które mieliśmy zrobione w designie, były dostępne, nie było tych danych po prostu. Więc Często musieliśmy się dopasowywać i przerabiać niektóre funkcjonalności. Ok, tego nie ma, no to musimy to usunąć, to musimy coś innego dodać zamiast tego.
Mhm.
Więc dużo było takich zmian, które musieliśmy na bieżąco korygować.
Mhm. A ta praca online, tutaj w tym przypadku to, że nie mogliście na przykład pojechać do klienta, żeby z nim porozmawiać, było jakimś problemem, czy...
W pewnym momencie stało się to dla mnie problemem, bo, bo mieliśmy taką, taką integrację, która myślę, że trwała około jeden dwa dni, gdybym tam był na miejscu i mógł porozmawiać z konkretnymi osobami, a przez to, że nie mogliśmy tam polecieć, no to, no to się to przeciągnęło troszeczkę dłużej.
Mhm. Tak. Mhm.
Um, a jeśli sam, chodzi o sam czas realizacji projektu, no to myślę, że te, tutaj ten czas wakacyjny, kiedy to w Norwegii wszyscy wyjeżdżają w lipcu na, na urlop, też dosyć utrudnił nam, nam pracę, prawda?
Tak, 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 prawda.
No bo dopiero po jakimś miesiącu mogliśmy tak naprawdę pokazać, co było zrobione i, i iść dalej.
Mhm. Okej. A jeżeli projekt zakończył się sukcesem, rozumiem? Przynajmniej to, e, z czego jesteś najbardziej dumny?
Tak, tak, tak. Zakończył się sukces. Jestem chyba dumny z tego, że, że, że klient jest zadowolony. No, wielokrotnie dostawaliśmy już informację, że klient się cieszy z naszej pracy. Ja myślę, że też team jest zadowolony mocno z tego, że mogliśmy robić coś, coś nowego, coś fajnego i coś od podstaw.
Mhm.
Więc, więc to są takie chyba największe zalety.
Fajnie. I teraz dalej będziesz kontynuował pracę dla tego klienta?
Dalej będziemy kontynuowali pracę. Udało nam się, chyba dzięki temu, że ten jakiś tam sukces mały był osiągnięty, udało nam się zyskać jeszcze jedną osobę do projektu.
O, czyli rośniecie w siłę.
Więc rośniemy w siłę, jest już następny deweloper onboardowany, więc, więc praca idzie dalej.
<laughs>
I mam nadzieję, że, że jeszcze kolejne projekty od tego klienta będziemy mogli zrealizować, bo wiem, że takie są planowane.
Fajnie. No to oby się udało.
No, mam nadzieję.
<laughs> Okej, super. To dzięki Ci wielkie.
Dzięki.
E, to chyba tyle e, na dziś. Jeżeli będziecie mieć jakieś pytania e, odnośnie tego projektu, może pytania do Piotrka, to, to zapraszam do ich zadawania. Dzięki i do zobaczenia następnym razem.
Do zobaczenia.
Cześć!
Cześć.